Witam serdecznie online ponownie z firmy Re-Wo z Lubina, dział samochodów dostawczych. Dzisiaj chciałem zaprezentować Forda Transita w wersji podwozia, pojedynczej kabiny. I chciałem Wam pokazać surowy produkt, który przyjeżdża z fabryki, czyli samo podwozie z ramą. Tu mamy jak na tacy widoczną całą ramę. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, mamy różne długości i w przypadku szerokości rozstawu osi mamy możliwość, tu akurat mamy standardowy rozstaw osi, to jest 1,75 m, ale mamy możliwość większego rozstawu osi, 1,98 m, i wtedy na tej ramie możemy zamontować na przykład platformę do przewozu samochodów, czyli tak zwaną klasyczną lawetę. Tutaj już mamy gotowy produkt w postaci skrzyni aluminiowej z nadbudową w postaci plandeki. Z boku tu mamy boczną firanę. Nieczęsto klienci o to pytają, może nie wiem, niewiedza. To jest klasyczna, standardowa firana. Ja już pozwoliłem sobie zdemontować i rozebrać tą konstrukcję, żeby było łatwiej pokazać. Ona tu na górze, jak spojrzymy, jest na takich rolkach przesuwnych. I to jest ta prostota tej konstrukcji, że możemy to po prostu przesuwać. Umożliwia nam to dzięki demontowalnemu słupkowi środkowemu, który jest tu mocowany w górnej części. Ja zaraz to zademonstruję. Pozwolę sobie wejść. Nie jest to wcale ciężka konstrukcja. Tu mamy takie specjalne mocowanie. I w tym momencie mamy górną część zamocowaną. Teraz montujemy część dolną. Zabezpieczamy. I w ten oto sposób mamy dzielone dwie burty. W tym momencie mamy opuszczone te burty. Także możemy na przykład dokonać załadunku najpierw tylnej strony bądź przedniej strony przedziału towarowego. Ja już pokażę. Na razie zniknąłem. Nie widać mnie. Ale tak to wygląda. Oprócz tego zabezpieczenie tej plandeki po zaciągnięciu jej do samego końca. Mamy tak zwane boczne listwy, które zabezpieczają tą plandekę przed dużymi powiewami wiatru. Konstrukcja tej skrzyni, ona jest mocowana, oprócz tego, że mamy tą ramę fabryczną, jak podejdziemy tutaj bliżej do mnie, pokażę, mamy tak zwaną ramę pomocniczą, o, w tym miejscu, do której jest zamontowana skrzynia ładunkowa. A rama pomocnicza do ramy fabrycznej. Tutaj od razu przy okazji mamy, co to jest? To jest ochrona boczna dla bezpieczeństwa na przykład rowerzystów, którzy przejeżdżają obok samochodu i nie daj Boże mogliby wpaść pod samochód, to chroni rowerzystów. Ja myślę, że więcej nie będę mówił na ten temat. Jakby Państwo byli ciekawi, w jaki sposób od początku się rozkłada ta firana, to proszę o telefon do naszej firmy bądź kontakt online i wtedy ewentualnie stworzymy taki filmik na potrzeby Państwa. Dziękuję bardzo i zapraszamy.